Oficer prasowy jaworskiej policji, aspirant sztabowy Ewa Kluczyńska. Dyżurny jaworskiej policji otrzymał zgłoszenie o ujawnieniu w jednym z garaży na terenie Bolkowa zwłok dwóch mężczyzn w wieku około 70 lat. Policjantów zawiadomił syn jednego z denatów, który od wczorajszego wieczoru nie miał kontaktu ze swoim ojcem. Ze wstępnych ustaleń wynika, iż mężczyźni przebywali w zamkniętym od wewnątrz garażu i ogrzewali się piecykiem. Na chwilę obecną prowadzone są czynności mające na celu ustalenie wszelkich okoliczności oraz przyczynę tego tragicznego zdarzenia. Na tym etapie wykonywanych przez policję czynności można wykluczyć tutaj działanie osób trzecich.
Lepsze wybierzemy.
Oni we dwóch się zawsze spotykali po cichaczu i chleba.